Powiem Wam dzisiaj o takiej rzeczywistości, która może Wam się wydać dziwna a propos wdzięczności, że możemy być wdzięczni za pandemię, ponieważ to właśnie ona spowodowała, że ten świat sztucznej inteligencji jakby wybrzmiał, pojawił się, zaczął mieć ogromne znaczenie, że okazało się, że wiele rzeczy możemy zdalnie robić, że ja teraz do Was mówię i że to jest takie połączenie, niezależnie od tego, gdzie jesteś na świecie, to możemy się połączyć, tak? Możemy jakby posłuchać siebie, możemy wejść w jakiś dialog, nawet pisząc do siebie, ale wchodzi też sztuczna inteligencja, która będzie zmieniała bieg życia. Bo do tej pory to, że mieliśmy pewną wiedzę, miało znaczenie, ale w tym momencie to już nie będzie miało takiego znaczenia, dlatego że sztuczna inteligencja prześcignie nas we wszystkim, tak? My próbujemy coś tam stworzyć, wymyśleć i zajmuje nam to wiele, wiele godzin, albo może nawet dni, a sztuczna inteligencja robi to w kilka minut, tak? Więc jestem wdzięczna za to, że są rzeczy, które sztuczna inteligencja będzie mogła zrobić za mnie i wcale się tego nie boję. To, co wiem, że jest ważne, to jest to, że sztuczna inteligencja w jednej rzeczy nigdy nas nie zastąpi. Ona nas nie zastąpi w inteligencji emocjonalnej, w tym, że sztuczna inteligencja może, wiecie, pewne rzeczy wyliczyć, zobaczyć, przebadać, przewertować i robi to cały czas. Ja teraz do Was mówię, a sztuczna inteligencja gdzieś tam się uczy. To, co jest taką intuicyjnością we mnie, to jest to, co ja czytam gdzieś podskórnie w sobie, to jest ta inteligencja emocjonalna, to jest to moje człowieczeństwo, czego żaden komputer, żaden robot nie zastąpi. Więc weszliśmy w erę, w której to, co czujemy, w końcu zacznie być takie dostrzegane i pozytywnie określane, dlatego że do tej pory, jeżeli o kimś się mówiło, że ktoś jest emocjonalny na przykład, to było raczej negatywnie odczytywane, nie? A dzisiaj zobaczymy, że to, że my pewne rzeczy czujemy podskórnie, że jesteśmy w stanie gdzieś odczytać, wiecie, zobaczyć, chociaż nikt nam nie pokazuje, statystyki nam nie pokazują, to my będziemy potrafili różne rzeczy czytać. Tak jak czasami jest tak, że czytasz ludzi, patrzysz na nich, oni nic nie mówią, a ty jesteś w stanie ich przeczytać. I jestem wdzięczna za tą nową erę, w której mocno będzie akcentowana emocjonalność nasza, mocno będzie akceptowane to, że to, co czyni nas ludźmi, to jest właśnie to, że my pewne rzeczy czujemy, że my pewne rzeczy przeczuwamy i tego żaden robot na świecie nie jest w stanie skopiować. Za to też jestem wdzięczna, za tą nową erę, bo to jakaś taka fajna era.